Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Kylianem Mbappé. A dzisiaj czekają nas mecze z Arsenalem i Watfordem. Pierwszy rywal wydaje się być dużo trudniejszy, chociaż kanonierzy nie grają za dobrze w tym sezonie, bo zajmują dopiero siódmą lokatę w ligowej tabeli, ale do czwartej naprawdę niewiele tracą. Watford jest ostatni, są czerwoną latarnią ligi i z nimi trzy punkty powinny być pewne, ale często to właśnie mecze z takimi drużynami sprawiają najwięcej problemów, bo nie mają nic do stracenia, ale teraz skupmy się już na meczu z Arsenalem. Jak widzimy w natarciu Arsenal, ale tracą piłkę Rodriguez do Mbappé. Mbappé efektownie odgrywa do Romeu. Romeu z powrotem do Mbappé, a Mbappé zdobywa bramkę już w pierwszej akcji spotkania. Ależ początek Southampton. Święci naprawdę cudownie rozpoczynają ten mecz. Lepiej się nie dało. Arsenal nie może się podnieść po takim ciosie. To jest po prostu niesamowity początek. Tutaj bardzo ładne podanie Romeu między obrońców. Tu jeszcze próba interwencji wślizgiem. Gdyby trafił zawodnik Arsenalu, no to byłaby czerwona kartka. Ale Mustafi nawet tego nie potrafił, dzięki czemu prowadzimy w tym meczu jeden do zera. I jak widzimy, wznowimy grę od autu. Cedric. Ładne tutaj podanie Boufal do Mbappé. Kylian Mbappé czeka, aż mu się ktoś pokaże na wolnej pozycji. I odnajduje tutaj zawodnika. Tak jest, dobre podanie. Jeszcze odegranie do Mbappé. Kylian Mbappé wbiega w pole karne, czy dogra dobrze? Niestety Mustafi tym razem świetnie interweniuje. I będzie zaledwie rzut rożny. Ramsey. Aaron Ramsey przedziera się, ale traci piłkę na rzecz Kyliana Mbappé. Odegranie do Boufala. Boufal świetnie dojrzał Højbjerga. Højbjerg do Mustafiego, ale Mustafi traci piłkę Mbappé. Przedziera się. Aurier również popełnia katastrofalny błąd podaniem Mbappé do Rodrigueza i dwa do zera. Po tym ciosie Arsenal nie ma prawa się już podnieść. Ależ tutaj indywidualna akcja Kyliana Mbappé ośmieszył dwóch obrońców. Najpierw Mustafiego, potem Auriera i wysunął piłkę na pustą bramkę do Rodrigueza, który na całe szczęście nie spudłował, a my już pewnie w tym meczu prowadzimy dwa do zera. I koniec spotkania, wygrywamy dwa do zera. Zwycięstwo na pewno bardzo cieszy. Cenne trzy punkty. No ale trzeba sobie to jasno powiedzieć, to nie był najlepszy mecz Arsenalu. Gdyby mieli więcej pecha, to jeszcze Mustafi w pierwszych minutach wyleciałby z boiska, bo gdyby tam trafił w nogi Mbappé, musiałaby być czerwona kartka. Zobaczcie tutaj, ładne podanie do Mbappé, tutaj Mustafi próbował interweniować, na całe szczęście dla niego nie trafił, bo by już nie grał po prostu w tym spotkaniu. No ale Mbappé z takiego prezentu obron- obrony musiał skorzystać, pokonał pewnie Petra Czecha. A tutaj druga bramka, katastrofa w obronie, najpierw piłkę traci Mustafi, potem Aurier, Mbappé przedziera się i wysuwa na pustą do Rodrigueza.
Tutaj jak widzimy dość dużo uwag do gry Kyliana Mbappé, ale moim zdaniem było to jego perfekcyjne spotkanie. Jeśli chodzi o statystyki, to po prostu zniszczyliśmy Arsenal, nawet nie oddali jednego strzału. Mbappé zawodnikiem spotkania w pełni zasłużenie, gol i asysta, zero interwencji Forstera, jedna Czecha. No bramkarze w tym meczu nie mieli za dużo do roboty. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu, zwycięstwo, dobry początek. Nadal zajmujemy ósmą mie-, ósme miejsce w ligowej tabeli, ale do piątego Tottenhamu tracimy zaledwie dwa punkty, więc jest to naprawdę bardzo mała strata. I możemy niedługo wskoczyć na miejsce premiujące awansem do europejskich pucharów. Teraz oczywiście sobie potrenujemy przed meczem z Watfordem. Watford nie najlepiej radzi sobie w tym sezonie, ale tak naprawdę w meczu z nami nie mają nic do stracenia. Dla nich każdy mecz teraz to mecz o życie. A z takimi drużynami, które mają nóż na gardle, nie gra się łatwo. No bo tak naprawdę walczą na całego, na sto procent w każdym meczu, bo wiedzą, że jeśli nie zdobędą trzech punktów, to już następna szansa może się nie zdarzyć. I następny rywal spokojnie ich ogra, więc oni starają się wykorzystać każdą nadarzającą się okazję. Tutaj z tego co widzę nie ma żadnego dodatkowego spotkania, a to pewnie nasi rywale dostali jakieś spotkanie, dlatego mamy przełożone. I gramy teraz z Watfordem, mecz wyjazdowy. Jedziemy do bardzo słabej drużyny, ale trzeba szanować rywala, bo jeśli ich zlekceważymy, to przegramy. Zaczynajmy to widowisko! Jak widzimy, Watford w natarciu od samego początku spotkania, tak jak mówiłem, nie mają nic do stracenia. Okaka ładnie podaje do Amrabata. Amrabat uderza i zdobywa fantastyczną bramkę. Ależ tutaj uderzenie Nordina Amrabata. No naprawdę strzał o sile bomby atomowej. Tutaj Forster nie miał jakichkolwiek szans. I fantastycznie ten mecz zaczyna się dla Watfordu. Tutaj widzimy ładne podanie. Amrabat obrócił się z obrońcą na plecach i uderzył po prostu nieziemsko. No tutaj Forster nie miał jakichkolwiek szans. I niestety przegrywamy od dziesiątej minuty jeden do zera. Jak widzimy, święci dążą do wyrównania. Boufal do Ward-Prowse'a, Ward-Prowse wypuszcza Mbappé, ale niestety Pantilimon jest szybszy i wyłapuje to podanie. Jak widzimy, Forster wznowi grę od bramki, dalekie wybicie na Mbappé. Mbappé wygrywa główkę. Ładne tutaj podanie do Rodrigueza, Rodriguez do Boufala. Boufal się przedziera, czy odegra, zobaczmy. Tak jest, podanie tutaj, ale niestety strzał Ward-Prowse'a do zapomnienia. Była to dobra okazja, ale niestety niewykorzystana.
Ward-Prowse wycofuje piłkę, Bertrand do środka, Romeu, Reed, ładne odegranie do Mbappé, Kylian Mbappé jeszcze do Boufala, Boufal do Mbappé, szybka seria podań. Reed wypuszcza idealnie Mbappé, Mbappé jest już w polu karnym, obraca się z obrońcą na plecach. Zobaczmy, czy zdobędzie bramkę, tak jest. jeden do jednego. Ależ kapitalna akcja w polu karnym Kyliana Mbappé. Wziął obrońcę na plecy, drugiego przedryblował i atomowym strzałem pokonał Pantilimona. Naprawdę gol stadiony świata. Tego strzału, tak jak wcześniejszego Amrabata, nie dało się obronić. I w tym meczu mamy remis. jeden do jednego. Britos ładnie zostawia piłkę i odgrywa na skrzydło. Fantastyczne podanie. Niang. Mbaye Niang. Zobaczmy, czy dośrodkuje w pole karne. Tak jest. Na Okakę, ale Forster interweniuje kapitalnie. I nadal mamy remis. pięć minut do końca. Czy uda nam się zdobyć bramkę, która da nam trzy punkty? Mbappé ładnie odgrywa do Caceresa. Mbappé jeszcze zagranie do Boufala. Boufal, szybka seria podań. Mbappé otrzymuje podanie. Jest w sytuacji sam na sam z bramkarzem, ale niestety Pantilimon pokazuje klasę i utrzymuje zespół w grze. Tak naprawdę kapitalna interwencja Rumuna. Chyba ostatnia szansa w tym spotkaniu. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé decyduje się na indywidualną akcję. Jak to się zakończy? Zobaczmy. Musi odgrywać. Rodriguez, Davis, Virgil van Dijk do Mbappé. Mbappé jest blisko pola karnego, zagrywa do Cedrika. Cedric do Mbappé. Mbappé uderza, ale znów Pantilimon jest na posterunku. Ależ jest to forma Rumuna, naprawdę. Broni wszystko. Jest jak ściana. Nie wiem, jak go można pokonać w tym meczu. Mamy jeszcze rzut rożny, który postaramy się wykorzystać i zdobyć bramkę. To jest tak naprawdę ostatnia akcja meczu. Gdy ta akcja się zakończy, sędzia zagwiżdże po raz ostatni. Podanie na krótko do Mbappé. Kylian Mbappé decyduje się na indywidualną akcję. Czy odda strzał? Tak jest, techniczne uderzenie, ale tylko słupek. No brakło szczęścia, po prostu brakło szczęścia w tym spotkaniu. No i koniec spotkania. Remis zaledwie jeden do jednego. Wielka szkoda. Tracimy punkty z Watfordem. Mieliśmy tutaj naprawdę mnóstwo szans, ale szerszenie również miały swoje okazje. Myślę, że remis to zasłużony rezultat. Ocena meczowa osiem zero. Jedna bramka Kyliana Mbappé. Zobaczmy to, to trafienie z siedemdziesiątej minuty. Tutaj bardzo ładnie wziął na plecy obrońcę, okiwał kolejnych i atomowym strzałem pokonał Costela Pantilimona. No tego żaden bramkarz na świecie by nie wybronił. To było zbyt mocne i precyzyjne uderzenie.
Szkoda tylko niewykorzystanych okazji z końcówki, tutaj osiemdziesiąta ósma minuta, sam na sam sytuacja, ale kapitalnie to bronił Pantilimon. No i w dziewięćdziesiątej minucie, to jest ta powtórka A, gdzie interweniował Kostel. Ładnie zbił piłkę na rzut rożny, po rzucie rożnym był słupek, no ale niestety metalowy pręt był po stronie Watfordu. Mniej uwag do gry, mimo niższej oceny Kyliana Mbappé niż w meczu z Arsenalem. Mecz moim zdaniem wyrównany i remis zasłużony. Graczem meczu Mbappé, gol to jest najważniejsze. Szkoda tylko, że jeden tylko gol zdobył. Po trzy interwencje obu bramkarzy. Dobry mecz. Naprawdę ratowali kilkakrotnie zespół. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu, tym razem niestety tylko remis. Naprawdę boli ta strata punktów, bo graliśmy jednak z dość słabą drużyną i zabrakło szczęścia. No ale podobno szczęście sprzyja lepszym, a my nie byliśmy lepsi w tym spotkaniu. I zajmujemy nadal ósmą lokatę. Arsenal jest szósty, Liverpool na czwartym miejscu. Ciekawy układ na pewno ligowej tabeli. W następnym materiale czekają nas mecze z Borussią Mönchengladbach i z Manchesterem United. Borussia Mönchengladbach to drużyna, której Mbappé strzelał bramki jeszcze grając w Monako, a Manchester United to na pewno bardzo klasowy zespół. Nie będzie łatwo rywalizować z Czerwonymi Diabłami, ale nie poddamy się. Będziemy walczyli o każdy metr boiska. Starcie w Lidze Europy, nie oszukujmy się, jest odrobinę ważniejsze, bo tam tak naprawdę jedno słabe spotkanie i już żegnamy się z rozgrywkami. Niby jest to dwumecz, ale jak w pierwszym spotkaniu straci się wiele bramek, to ciężko to odrobić w rewanżu. Tutaj wszystko udało się spełnić i miejmy nadzieję, że następne oceny dla menadżera, znaczy cele menadżera tak samo spełnimy. Więc jak coś ludziska, już Wam bardzo dziękuję za ten materiał, no i oczywiście zapraszam Was na następny. Trzymajcie się!